Witam was, widzowie. Trafiliśmy legendarnego Capsa. Dawno nie grałem na niego. Ostatni raz chyba w LEC-u. Więc no, rok temu. Zobaczymy, czy zimprowował, czy ja zimprowowałem. Zobaczymy, jak to pójdzie. On ma Xina w dżungli, ja mam Kane'a, więc no, będę musiał troszkę uważać na ganki, bo mój Kayn raczej chce farmić. A jak już to będzie gankować top albo bota.
Minions have spawned.
Musiał grać bardzo dokładnie z dżunglą. Dioko też lubi gankować mida, więc mamy wizję na raptorach, więc powinienem wiedzieć, gdzie zaczyna. Okej. Powinienem od góry zaczynać, bo botem nie pomaga. Po trzech kampach będziemy zgankować od góry. Dałem się. Teraz powinien chwilę uważać od góry właśnie. Bo powinienem widzieć Xina na raptorach niedługo. Okej, jest Xin, to mogę grać agro. Gra TPK, więc nie zabijemy losowo z Ignite'em. Okej. No ma tutaj przeklapaną sytuację jak Xin nie. Aj! Chciałem go zabić. Było blisko. Totalnie malutko życiem zostało. Dobra, sfrizuję to. On tak czy siak powinien zrecallować teraz. Muszę uważać, żeby dive'a nie dostać po tym. Rozwarduję od dołu, żeby wiedzieć, czy Xin mnie dive'uje. Jest Xin. Ja musiał jeszcze 200 golda dofarmić, to zrecallować z butami. Wrócił combo. Dobra, teraz miał piąty level, to na dwa hitki lasera wezmę wave'a. Prawdopodobnie martwy. O, zmisował laser. Dobra, git. Ignite'a rzucił. Rakan. Jeszcze przy midzie oczywiście. Jednego czekoladka kampią. A za to mój botlane. Dusi, dusi. Zrobiłem mu recall jeszcze. Bardzo dobre to będzie. O, ja tu biegnę. Jestem pierwszy, jestem pierwszy. Możesz. Robi. No. Mam lepsze itemy od LeBlanc raczej. I książeczkę jakąś. Tylko dalej nie mam flasha, będę musiał uważać na gank, ale Xin cofnął.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
No, chyba wygrałem tego trade'a według mnie. Chciałem jakąś wizję dostać od mojego dżunglera. Okej. Okay. Mi, zajebiście. Zbytowany laser. On nie ma potek już.
Okay. Ma szósty. Też mam szósty. Rakan będzie mógł iść na mida z bazy. Takie problemy są właśnie, jak ma się Sennę na supporcie. Zbijemy mu pasywkę. Rakan mid. Dobra, martwy Caps.
Slain.
Okej. Może ucieknę?
Slain.
Biegnę do dołu. Buty są OP. No niestety.
You have been slain.
No moja wina. Znaczy no nie wiem, no. Nie wiem, jak mogłem to inaczej zagrać. Jestem pewny, czy flashował ten Caps. Chyba nie sflashował. <laughs> Mam takie granie właśnie z Senną na supporcie. Nawet do przodu nie są na bocie, ale Rakan po prostu idzie na mida i się gracie na... Freeza mam. Znaczy on ma Freeza. Zobaczymy? Okej. Freezuję tego. Weź tutaj wizję zrobić. Okay. No ja flasha zaraz, więc będzie dużo łatwiej. Jestem behind w creepu, ale to dlatego, że... O, nie gram 1 na 1. Bo ja będę miał po swojej stronie teraz, więc będzie dużo lepiej. Znowu Rakana nie widzę, więc nie mogę grać aggro. <laughs> Zajebiście się gra na midzie, polecam. Polecam granie na midzie. A po prostu farmię za te creepy. Rakan jest na pewno z tyłu, 100%. Dam sobie rękę uciąć, <laughs> bo to nie ma opcji. To sobie tak troszkę sfrizuję. Być w bezpiecznej pozycji. Okej, Rakan na górze jest.
Shut down. An enemy has been slain.
Dobra, Jinx zabija przynajmniej. Upgrade lasera, już biorę wave'a na hitka. Caps chyba cofnął. Dobra, planta wziął po prostu. Ja to zrecalluję. Jak mi przerwę recall, to mogę go zabić. Dobra, nie przerwał. Jestem 7 creepów do tyłu, ale zabiłem go raz. W sumie, ej, GP mi zabrał killa, nawet nie wiedziałem o tym, zerki. On był martwy tak czy siak, dobra. GP musi skarować w takim razie. Dobra, on tego nie zhardpuszy na hitka. To jest LeBlanc. Ja po prostu na hitka wezmę też wave'a. Cały czas mówię to samo. Ja nagrywam tę gierkę w dzień meczowy. Grali na Oplon zaraz. Na tych, co graliśmy na lanie. Idę do bota. Raptory chyba są up. No. Spoko. Teraz rzucę od góry pinka. Gram bardzo ładnie tę grę z wizją, tak mi się wydaje. Mimo tego, że co chwilę Rakan jest na midzie. Caps idzie do góry.
An ally has been slain.
Don't gank.
Martwy. W sumie zrobię na hita.
An ally has been slain.
Don't gank. Top lane. Jak gracie... Ja muszę tutaj pomóc. Jak gracie dżunglę, widzicie enemy Illaoi, nie gankujcie tej linii, naprawdę. Najgorsze, co możecie zrobić. Ja wierzę, że wygramy tę grę.
Double kill.
Okej. Ładnie. Się podał, wydaje mi się, że mógł uciekać.
Enemy rampage.
O, dobra, bez flasha jest. Dalej będzie? Markę znowu. To jest tragedia.
Enemy is unstoppable. Enemy double kill.
<sighs> Xin jest OP. Zostałem spingowany. Ja mam problem, że przegrywamy tę grę. Czemu Illaoi bierze dwa turety solo? O cóż.
Your turret has been destroyed.
Ten znowu gankuje topa. Ponownie umiera.
Enemy killing spree.
Lolo jest jakaś OP?
Enemy double kill.
<laughs>
An godlike.
Znowu umarli. Dobra.
Enemy double kill.
Jak Markę to mnie zabiera, czy? No, przynajmniej sobie lajnowałem na kapsika, pozdro. A może zrobiłem jakoś? Zgriduję. Ale wlapa dostał. Martwy.
You have been slain.
Dobra. <laughs> No cóż. <laughs> Szybki odcinek będzie. <laughs> Wydaje mi się z mojej strony, wydaje mi się, że bardzo dobrze zagrałem.
A summoner has disconnected.
Po prostu drużyna mi nie pozwoliła, jak zawsze. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się.